Państwu, mam na imię Agnieszka. Jest mi bardzo miło wziąć udział w konkursie organizowanym przez yy, Halę Stulecia, którego główną nagrodą jest wejście na dach znajdujący się z tyłu zamku. Moje wspomnienie z Halą Stulecia, proszę Państwa, to jest trudna sprawa, ponieważ jestem od urodzenia wrocławianką. Jestem drugim wrocławskim pokoleniem, które tu przyjechało ze Lwowa. I mieszkam tu całkiem niedaleko, dlatego już wczesne życie pieluszkowe za-, za-, moje zaczęło się pod halą, bo to były spacery, bo to były pierwsze kroczki stawiane tutaj, bo to było po prostu wyjście do parku, do Parku Szczytnickiego albo na pergolę. Tak to się mówiło u nas w rodzinie i niestety pokutuje ta nazwa do dzisiaj. Albo idziemy na pergolę, albo idziemy do parku. Hala Stulecia jest związana z moim życiem w sumie świadomie od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku, kiedy po raz pierwszy świadomie przekroczyłam jej próg na wystawę z okazji czterdziestolecia przywrócenia ziem zachodnich do ojczyzny, czyli ziem zachodnich tutaj przyznanych nam po czterdziestym piątym roku. To była wystawa pokazująca dorobek kultury, dorobek gospodarki P R L u i miała właśnie miejsce tutaj na terenie hali, na terenach wystawowych oraz na pergoli. Pamiętam do dzisiaj ten wielki ciągnik, który stał mniej więcej przy wejściu, gdzie obecnie znajduje się kawiarnia. Ten ciągnik jeździł i te mniejsze dzieci mogły sobie pojeździć razem z panem traktorzystą. Kobiety na traktory, to było dobre. Potem przyszły lata dziewięćdziesiąte, kiedy człowiek już świadomie wchodził do tej hali, a zwłaszcza do znajdującej się na pierwszym piętrze dyskoteki Brawo, podobno w największej w całym Wrocławiu. Ale to były lata dziewięćdziesiąte. Lata dziewięćdziesiąte to również były mecze koszykarskie Śląska S K Wrocław, bo tak się nazywało, a także zorganizowany właśnie na terenie hali trzeci finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, w której byłam wolontariuszem. Znajdował się tu sztab orkiestry i znajdowało się tu coś takiego jak wysyłanie impulsu telefonicznego dla dzieci. Proszę sobie przypomnieć lata dziewięćdziesiąte, to były telefony stacjonarne, telefony z kręconą tarczą. I żeśmy siedzieli w takim zaaranżowanym na szybko studiu, około dwudziestu telefonistek i żeśmy odbierały te telefony, dziękując za impuls dla dziecka. Później zostało to opisane w gazetach wrocławskich, między innymi w już nieistniejącym w periodyku Wieczór Wrocławia, którego mam przyjemność z dziewięćdziesiątego piątego roku tytuły zachować w swoim dorobku kolekcjonerskim. A potem, potem to już były giełdy staroci. Pamiętam jeszcze z halą związany incydent w postaci wystawy zwierząt i psów rasowych mającej tutaj na terenie całego obiektu. Można było wygrać pieska, byłam nieszczęśliwa, ponieważ tego pieska nie wygrałam. Hala Stulecia to także odbywające się cyklicznie na terenie hali targi. Targi staroci, targi turystyczne, których jestem fanką i maniaczką, targi sportów i rekreacji. To także również promocja miasta w postaci różnego rodzaju imprez, imprez mających miejsce na terenie hali, czyli imprez operowych. Byliśmy tutaj na Faustie, byliśmy tutaj na y, Carmen, byliśmy tutaj również na Tosce oraz, przepraszam, nie na Tosce, Carmen, y, Aida. To było chyba jedno z pierwszych widowisk, które miało miejsce na terenie hali. No i w dziewięćdziesiątym siódmym roku podczas międzynarodowego festiwalu, podczas międzynarodowego y, Kongresu Eucharystycznego, przepraszam, trema mnie zjadła lekko. Staliśmy tutaj razem z innymi ludźmi, czekając na wyjście jego. Jego, gdzie była transmisja na Telebimie i ten słynne kichnięcie, ten ekumeniczne przesłanie dobroci i szczęścia. Hala jest nie, niemożliwie związana z moim życiem, ponieważ tak jak mówię, mieszkam niedaleko, więc częste spacery tutaj są czymś normalnym. Paręnaście tygodni temu mój <laughs> młodszy synek nauczył się właśnie pod halą po raz pierwszy jeździć na rowerze dwukołowym i myślę, że gdzieś tam w środku ta hala jest wobec, we mnie silnie i mocno zakorzeniona. Zapraszam Was serdecznie do odwiedzenia tego przybytku, kiedy tylko zostanie otwarty. I to wszystko. Pozdrawiam z Podhali. Cześć!